No cóż, już to parę razy dzisiaj powtarzałem, ten konkurs to była po prostu parodia. No warunki od samego początku nie były równe i no moim zdaniem to ten konkurs nie powinien się odbyć w takich warunkach, bo tutaj nie było żadnej równości, później jeszcze te decyzje, że dwóch zawodników sobie może skoczyć jeszcze raz, bo im nie wyszło. No to jest coś, co myślę, że długo pozostanie w pamięci i będzie taki niesmak po tym konkursie.
Ale jeśli chodzi o cały weekend, to można powiedzieć, że ty akurat możesz być zadowolony. Te skoki w konkursie drużynowym to był znak dla Łukasza Kruczka, że powinieneś jechać na igrzyska.
No ja jestem z tych skoków na pewno zadowolony, bo to były naprawdę fajne skoki wczoraj i tak samo też Łukasz mówił, że to jest to, czego ode mnie oczekiwał, bo już od jakiegoś czasu takich skoków mi brakowało. Ale teraz wiem, że mam na nie receptę i będę ją wykorzystywał dalej.